Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i znowu była wstawka, tak wiem, z muzyczką. Po prostu chciałam nagrać odcinek w nocy, ale nie mogłam, bo wszyscy spali, nie chciałam się odzywać, żeby nie było i no. No i tyle w temacie. Mamy anyż. Czy ja mam jakieś puste miejsce? Nie mam pustego miejsca, to jest kurde... Anyż. Muszę się pozbyć czegoś. Okej. Ale miejsca cholera jasna nie mam. Niestety muszę się go pozbyć. Jak będę miała 49, <clears throat> to wam... To co zrobię? To zrobię, co zrobię, no. No, na szafran mogę przyjąć w sumie, bo już szafran mamy. No i Diego za 2 godzinki. Dobra, porozmawiajmy z Marysią Dąbek. Cześć, jak randka? To Bartek. Mogłam zgadnąć po tych liścikach. Te dziwne przypomnienia. Było aż tak źle? Nie aż tak bardzo, żebym zaczęła krzyczeć i uciekać, ale też nie tak dobrze, żebym od razu za niego wyszła. Jakby kto wychodzi za mąż po miesiącu? Pomyślcie, ile potrzebowali, w sensie oni się nie pobrali, ale z przyjaciół. Kurde, nie pamiętam. Ta blondynka i ten, nie wiem, nie Rud, Boże, jak on miał. Brat Moniki, no, ją jedną chyba pamiętam. <clears throat> To nawiązanie do twojej historii z Borysem. Tak, ciągle nie wiem, jak mogłam być taka głupia. Ciągle nie wiem, dlaczego nikt mi nie zaproponował odpowiedzi, że to nie jest dobry pomysł. <clears throat> Czyli Bartek nie wywarł na tobie zbyt dobrego wrażenia. Nie, wydawał się taki stuknięty, nieśmiały i bezbronny, a raczej nie jest materiałem na chłopaka. Okej, biedny Bartek. <laughs> Quiz, dzisiaj quiz. Jaki jest najbardziej rozpowszechniony gatunek kawy? Nie znam się na kawie, ja piję rozpuszczalną. Ostatnio tata kupił jakąś brazylijską i całkiem spoko, muszę przyznać. W sensie czuć i kawę, i cukier, bo to taka zwykła, nie rozpuszczalna, tylko Boże, parzona, co się kupuje. Nie piję rozpuszczalnej, piję parzoną. To ona jakby nie czuć w niej, w sensie to tata z tych niższych półek tańsza, nie czuć w ogóle cukru, jak się da. Kiedyś dałam 3 łyżeczki na próbę, nic nie było czuć. Ja generalnie daję tylko 2 do kawy, żeby nie była za, ten w sensie zbyt gorzka, bo ja nie lubię. Nie przepadam w sensie za gorzkim, zjem, ale nie przepadam. Nie wiem, luwak. Nie, najbardziej rozpowszechnionym gatunkiem kawy jest arabika. Okej. Jeszcze jeden quiz. Który z wymienionych tygrysów nie istnieje? Bengalski, złoty, szary, biały. Pewnie złoty. Nie, nie istnieje tygrys szary. Nigdy nie słyszałam o tygrysie złotym. Dzień dobry. Jeszcze jeden quiz. Który uroczy zwierzak jest symbolem Chin? Panda wielka?
Tak, nareszcie mi się udało trafić. Ej, właśnie, zapomniałam wam powiedzieć, zmieniłam tło, tak. Zmieniłam. Dobra, to espresso tam puszczę, żeby już było naładowane. To też byś... A nie, sok mi jest nie... Dobra, wszystko jest przygotowane pięknie. I to też bym włączyła, żeby się robiło. No bo jakby... Coś specjalnego? Nie. O, różane espresso jak najbardziej mogę ci podać. Płatki róży. Już mi się róża zaczyna kończyć i to zrobię. Hop, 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 hop. Dobra, mamy to. Proszę. Zamówienie specjalne gotowe. Widzę, że ten pan też chce, więc jemu zaraz damy. Jak randka z Marysią. Na pewno nie spodziewała się mnie, więc ogólnie było słabo. Powiesz coś więcej? Marysia delikatnie zasugerowała, że jestem niezdecydowany i stuknięty, a przecież to ona poślubiła tego Borysa po miesiącu znajomości. Ja na przykład mam w lodówce od miesiąca dzbanek mleka, no ale nie będę się z nim żenił. Jesteś pewien, że to, co znajduje się w tym dzbanku, to mleko? Nie oceniaj jej zbyt surowo. Jeszcze się nie otrząsnęła po rozczarowaniu swoimi poprzednimi związkami. To co mam teraz zrobić? Czuję, że odsunęłaś mnie na bok. Nie wiem, jak wrócić na właściwe tory. Mogę tylko sobie stać tam z boku i patrzeć. To spraw, żeby zmieniła o tobie zdanie. Jak? Zdobywając wszystkie osiągnięcia w jakiejś grze? Niezły pomysł. Lubisz sport? Piłkę nożną? Dobrze mi szło w zeszłorocznej Fifie. To jest problem z informatykami. Oni powinni siedzieć z informatyczkami, nie? Bo się dogadają. Dlatego niektórzy youtuberzy się związują ze sobą. Na przykład Aguzio. Bo oni lubią te komputerowe sprawy, gry i tak dalej, więc jakby... Ja ich oglądałam kiedyś, ze 2 lata temu, 3 lata temu, nawet albo jeszcze dalej. Ich początki, kiedy Zio miał po chyba 20, 30, 40 tysięcy, coś takiego i robili te live'y takie super długie z Minecrafta, to nieraz siedzieliśmy i właśnie tam Zio opowiadał, jak poznał się z Agu. No przez Minecrafta się poznali, bo Agu chyba była administratorką na jakimś serwerze czy coś takiego i miał dostać bana Zio od niej, ale no. <coughs> O Jezu, sorry. Przepraszam najmocniej, zakrztusiłam się śliną. Możecie wejść poszukać. No, swoją drogą, kiedyś przynajmniej te stare, ja bardzo, bardzo polecam te stare live'y. Szczególnie z kopania diaksów, bo to w ogóle były mistrzostwa. <clears throat> Tak jak mówię, przynajmniej sprzed 2-3 lat mieli taką jedną serię live'ową. Genialne było. Dobra, koniec polecenia youtuberów. Nie chodzi mi o grę wideo, ale o prawdziwą piłkę. Musisz grać nogami, na prawdziwym boisku. Dla Marysi mogę spróbować nawet prawdziwej piłki. Porozmawiaj w moim imieniu z Ryśkiem i poproś go, żeby mógł dołączyć do mojej drużyny. <clears throat> I znowu bawimy się różane espresso. Oczywiście, że ci podam różane espresso. I znowu bawimy się w, nie wiem, pocztę polską. Może niekoniecznie polską.
Dobra, ja tutaj wszystko, mamy coś do... Tu mamy podwójne... Aha, ona nie może biedna tego zrobić, bo... Lody waniliowe. To ja im lody tam przeniosę, hop. A nie, nie mogę teraz. Kuźde, no. Szybciej, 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 szybciej. Halo, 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 halo. Mamy to. Dobra, mam to. Proszę, zamówienie specjalne gotowe, proszę bardzo. Ja chciałam lody tam poprzenosić. Jeden lód, drugi lód i czekam, aż się zrobią. I jeszcze <clears throat> herbata po angielsku. W sumie mogę zrobić herbatę po angielsku. Lody, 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 lody. Ile jeszcze tych lodów? A, lody skończone, dobra. Herbata po angielsku i w sumie to tyle, bo porozmawiajmy z nim. Bartek chce dołączyć do twojej drużyny. Świetnie, jeden z naszych graczy wylądował w szpitalu. Coś poważnego? Tak, ciągle próbował strzelić sobie samobuja. Myśleliśmy, że zrobił sobie żarty, ale okazało się, że ma problemy z pamięcią. Teraz próbują go wyleczyć. Dobrze, że go do tego szpitala przyjęli w ogóle. Bartek nie ma żadnych problemów z pamięcią. Niech przychodzi, niedługo mamy ważny mecz. Okej. <clears throat> Powiem szczerze, bardzo interesująca propozycja. Jak dla Bartka. <clears throat> A mi to siedzi. Nie będę na razie otwierała tych prezentów, bo jakby no... Coś innego, okej. Bartku, masz zaproszenie do drużyny. Och, teraz muszę poprawić swoją umiejętność biegania. Pozostałe statystyki mam dobre. Tak, trzymaj, Bartku. O Jezu, <clears throat> ale mi siedzi. Dobra, to będzie ostatnia chmurka, jaką przeczytam i na dzisiaj koniec. Tak, wygram, a potem będziemy świętować nasze zwycięstwo na piana party. Kupisz maszynę do piany? Nie sprzedają takich maszyn w sklepie, ale cappuccino też ma pianę. Świetnie, cappuccino jest nawet lepsze. Nawiasem mówiąc, nie pogardziłbym też teraz filiżanką, żeby podnieść swoje morale. Dasz radę to załatwić? Jasne. Damy mu, jak się robi cappuccino, żebym ja tutaj nie zwaliła. A to jest to. Dobra, to my mamy to nawet przygotowane. Proszę. Jak się jutro, jak się czujesz? Zwarty i gotowy. Jestem teraz bezlitosny i złamię wszystkie zasady. Dodam do rosołu koreańskich przypraw. Lepiej nie. Powodzenia, Bartku, tak. Życzę Ci powodzenia i tym akcentem kończymy ten odcineczek. Ja Wam dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie tegoż odcineczka. No i co? Do następnego. Cześć, pa, pa!